Oto labirynt, a w nim nasz gadżeciarz doświadczalny. Dawid próbuje namierzyć pewien obiekt, przemierzając zakamarki drewnianej konstrukcji. Tak na marginesie, ten podwarszawski labirynt składa się z ośmiu tysięcy desek, skręconych za pomocą dwudziestu czterech tysięcy wkrętów. Oj, miał ktoś cierpliwość.
Fajne miejsce. Takie, rzekłbym, pokręcone. Moja cudowna ekipa powierzyła mi dzisiaj bardzo ciekawe zadanie. Mam znaleźć coś, co kiedyś zgubiłem. Zadanie wydaje się pozornie proste, bo to coś wyposażone jest w lokalizator, a ja jestem wyposażony w aplikację, dzięki której szybko znajdę to coś. Szybko. W tym miejscu zapowiada się naprawdę świetna zabawa, więc jak to mówią w programach rozrywkowych, zapraszam do wspólnej zabawy.
Zaproszenie przyjęte, panie wodzireju. Dawid nie wie, do czego przyczepiliśmy lokalizator. To będzie niespodzianka.
Jeśli rzecz, którą zgubiliśmy, ma przy sobie lokalizator, a my mamy ze sobą aplikację, to na tej aplikacji pierwsze, co nam wyskakuje, to mapa. Wydaje się, że jesteśmy blisko, ale w tym miejscu blisko może znaczyć wszystko. Bawmy się dalej. Nasz lokalizator nie ma G P S-u. Działa na zasadzie sieci stworzonej przez inne telefony, więc jeśli zgubiona przez nas rzecz wyląduje gdzieś na końcu świata, to wtedy telefony, które znajdują się w pobliżu tej rzeczy, wyślą nam sygnał o lokalizacji. Jeśli znajdziemy się w zasięgu stu metrów od lokalizatora, to wtedy działamy przez Bluetooth. A najdokładniejszą lokalizację poznamy, jeśli znajdziemy się w zasięgu piętnastu, od dziesięciu do piętnastu metrów od zgubionej rzeczy. Z tego co widzę, to jeszcze nie jesteśmy dziesięć piętnaście metrów od tej rzeczy, więc może w lewo? A nie, tutaj nie da się przejść. Dobra, musimy się wycofać.
Oj, coś nam się zdaje, że będziemy musieli Dawida uwolnić z tej pułapki.
Idziemy, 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 jeszcze, jeszcze, stop! Około sześciu metrów pojawiła się strzałka. I ona pokaże nam dokładny kierunek, w którym mamy zmierzać. Idźmy w, idźmy w prawo. Nie pójdziemy w prawo. To w to prawo.
Potem dookoła i z powrotem w lewy przód, jakoś tak.
Ależ ta strzałeczka prowadzi lewa, prawa, prosto.
A oto i nasz tajemniczy, poszukiwany obiekt.
Jestem na miejscu. Co to jest?
Nie poznajesz, odpadło z twojej fury.
Wariaci. Ale jest też nasz bohater, nasz lokalizator. Lokalizator, który możemy przyczepić do portfela, do kluczy, do plecaka, a nawet do tłumika. Tłumik.
Z Opla Calibry. Tak, zgubiłem go kiedyś.
Pamiętamy, to było pod dyskoteką. Ważna wiadomość dla użytkowników Androida. Niestety pastylka działa tylko ze sprzętami Apple'a. Ma za to jedną niewątpliwą przewagę nad innymi podobnymi urządzeniami. Na jednej wymiennej baterii, która kosztuje grosze, może działać przez rok.
Szukajcie, a znajdziecie, mówi święta księga. Z tym lokalizatorem znaleźć jest zdecydowanie łatwiej. Jak się stąd wychodzi?
Prosto i chyba w lewo.